No nie, no to nie trafię nic.
Enemy U A V overhead.
No i snajper, chujowy. Kurde, pancerz by się przydał jakiś. Nic tu nie ma. No i patrz, kurwa, tylko mnie poluje ten jebany snajper. Się uparł. O Boże. Jak ja mam to ugrać bez pancerza, no? Tam są w ogóle. Podchodzi do, do tego naszego już. Chuj w dupę. Też dwa pancerze.
Gdzie oni są?
No, rzucają, no kurwa, tam gdzie zginął nasz. No tu masz go, widzisz? Błysk lunety.
Gas is inbound.
I mnie kurwa dziabnął, no. Się wychyliłem niepotrzebnie.
It's all down to you now.
Powodzenia.
Do jedynki. Znaczy, no, oprócz mnie.
Finish your mission. Take them down. Gas is closing in. Get to the new safe zone. Mission accomplished. Targets
A co się z tym trzecim stało, to nawet nie wiem.
Jak, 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 jak to się stało, powiedz mi?
Nie wiem. Debil, no z snajperką się zabił.
Jak to się stało?
Chciało się snajpić.